Uwaga, przedstawiam największą inwestycję, jaka trafiła mi w całej mojej historii. Jeżeli ktoś ma pieniążki, chce je dobrze przeznaczyć, z dobrym zwrotem. Mamy tutaj 3 domy połączone, przerobione na zespół wypoczynkowy, turystyczny z licencją, z najwyższą 10-punktową punktacją, notowaniami i w gratisie dostajecie ponad 200 stałych klientów dających niesamowitą zyskowność. Wszystko mówię po kolei. Mamy tu 6 sypialni, 6 salonów, 6 łazienek. Wszystko znajduje się w miejscowości Xeresa. Stąd do morza mamy 3 km. Za domem znajduje się basen. Właściciel użycza specjalnego kuponu, na który wchodzimy na ten basen sobie gratis. Wszystko zrobione w bardzo wysokim standardzie. I wynajmujemy sobie na takiej zasadzie, że bierzemy jedną z tych części i w każdej z tej części umieszczamy sobie rodzinkę. Każda ma dodatkowo magazynek na nasze bagaże, na dole i u góry. Dom ma nazwę, dom ma swoje opinie, swoją punktację, swoich stałych klientów. Lipiec i sierpień jest zapełniony na 95% tymi samymi klientami, mimo że jest odległość do morza, ale to jest dla ludzi, którzy lubią przyjechać, odpocząć w ciszy. Dookoła mamy góry, nie ma żadnych hałaśliwych fabryk. Ze względu na to, że to jest bardzo duży obiekt, przygotuję się na rozmowy indywidualne, dzwońcie, piszcie. Można sobie, mówię, wybrać taki jeden zestawik. Doba w takim apartamencie według tutejszych cen kosztuje 150 euro za dwie osoby. Za taką jedną część. I jest już komplecik na przykład na te lato, jeżeli ktoś kupi, to ma już komplet na lipiec i sierpień ludzi. Kolejna część. Wszędzie jest sypialenka u góry, na dole łazienka.
Kuchnia z salonikiem. Łącznie mieści się tutaj 12 osób. Wszystkie te części można połączyć w jedno i przywrócić to jako gigantyczny dom dla jednej rodziny lub oddzielić jedną część i w niej mieszkać i mieć darmowe utrzymanie z zarobkiem bez żadnego problemu. Tutaj jest ważne, że ja mówię o jakichś rzeczach i ktoś może nie wierzyć. Dlatego później, gdy się skontaktujemy na ten mój słynny numer +34 634 802 410, to przekażę dane, gdzie te wszystko można zobaczyć, przeczytać, te setki komentarzy i te punktacje 10%, bo łatwo coś mówić, a potem okaże się, że coś w ogóle jest nierentowne, nie nadaje się do wynajęcia. Piękna strefa wypoczynkowa, podwóreczko i uwaga, ta część domu ma pozwolenie na jeszcze nadbudowanie i zrobienie dwóch części mieszkalnych.
I com vaig dient-li cosetes, ha quedat bé.
Jest tutaj taka część też służbowa, gdzie jest pralnia, kuchnia
Està buscant este, jo tinc un parell per ahí.
i naprawdę dla jednej rodziny, która chciałaby tu zainwestować, coś pięknego. I teraz przechodzimy na zewnątrz. Tak jak mówiłem, góry, cisza, spokój, kilka kilometrów do morza. Jest już licencja na wynajem, jest system alarmowy, wszystko, prąd, woda, wszystko tu jest nowe. I przechodzimy do ceny. 295 tysięcy za cały ten kompleks do kupienia od zaraz. Czyli trzy domy połączone w jeden kompleks wypoczynkowy, nazywa się to Casa Rural. Także zapraszam do zapytań, bo to mi się jeszcze nie przydarzyło. Inwestycja, która daje rocznie 35 tysięcy euro, wynajmując tylko w sezonie letnim. A można wynająć po sezonie, ale że to prowadziła starsza osoba, to się tego zimą nie podejmowała, a można tu jeszcze zarobić troszeczkę pieniędzy. Pozdrawiam.